Siemaneczko, z tej strony Młody Gracz i właśnie w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić trzy automatyczne przepalarki, ale żeby pierwsze to zrobić, no właśnie pierwsze wystarczy, żeby mieć trochę miejsca tutaj, żeby pod, obudować ponownie. Tutaj jeszcze to, tutaj dam, tutaj dam. I pierwsze zniszczę i później właśnie kol-, później zacznę budowę, budować od nowa. Ale to będą takie od najbiedniejszego do najbogatszego. Tup, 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 tu jeszcze zniszczę. Tutaj jeszcze poprawię. Dobra, to w pierwszej kolejności wezmę no łóżko, bo zaś będzie noc. Ale to z czego? Tutaj właśnie to. Tutaj akurat wezmę krzynię, piec i lej. Akurat to jest wersja na biedaka. Tutaj robię na razie. Tutaj dam to. Tutaj dam piec. Nie, a tutaj dam to. Ten kolejny lej. I tutaj akurat ten lej z tyłu to jest odpowiedzialny na podawanie węgla, drewna i wszystkiego, co jest palne. A tutaj, no muszę iść spać. A ten lej na górze, nad tym piecem, to jest akurat na minerały. Właśnie. O, tutaj dam ponowny. Tutaj akurat e, piec. I tutaj z tyłu mogę jeszcze dodać akurat węgiel, raczej krzynię lub coś w tym stylu, żeby więcej dać. Oczywiście tutaj dam. Tak samo krzynię można dać na ten lej, żeby właśnie było, było odpowiedni. Na przykład wsadzę tam trochę węgla. Nie? E, tutaj do tego dam węgiel. O, tutaj o. Tak o. Tutaj na odmianę dam żelazo. Tutaj dwa. I patrzcie, jak to się przepala. Tutaj też dam. A tutaj dam osobno. I oczywiście można tam stawiać znacznie więcej tych minerałów, a nie że tylko jeden i czekać. Dobra, tutaj na przykład złoto dam, miedź. Nie, żeby jeszcze tutaj dało, dało radę przepalić. A tu. No i to, to jeszcze trzeba będzie to odłożyć, bo zacznę kolejny. Potrzeba krzynie, e, piec E, wagonik z lejem, sam lej i to, to zasilane tory. Dobra. E, jak to mniej więcej robić? Drugi stopień awansowany, nie? Jezu, te, tego będę musiał zrobić, bo on przeszkadza. Jezu. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, a masz. <clears throat> Dobra, panie i panowie, teraz drugi stopień zbuduję. Taki trochę bardziej skomplikowany, nie? Tutaj dam krzynię. Na tym centralnie lej będzie trzeba dać. Oczywiście sobie by spadał, nie? Hmm, tutaj dam to. Oczywiście dam tu. Na ten, na te leje, żeby te leje przelewały tam. Hmm, tutaj oczywiście tutaj postawiam. O. Tutaj, tutaj dam właśnie zasilanie. E, tutaj muszę tory wpakować i później zniszczyć, żeby właśnie tak się ustawili, nie? Bo tak normalnie to się nie ustawił. I oczywiście tutaj stawię piec. I oczywiście można to ustawić jak się mniej więcej chce, ale tutaj oczywiście na te wagoniki z tymi oczywiście musi być dwa miejsca wolnego, żeby właśnie się machało od lewej do prawej strony, bo inaczej w przeciwnym razie oczywiście się zablokuje i nie będzie działać. Ale oczywiście od razu mówię i zaraz to pokażę, jak tutaj wsadzę, nie? Tutaj akurat na chwilę obecną się tutaj stawia i tutaj się przepala, nie? Bo to właśnie idzie do góry i tu właśnie przychodzi. <clears throat> A jak, jak mówiłem już, właśnie potrzebne jest dwa miejsca wolnego, na to, bo inaczej w przeciwnym razie się to zablokuje. A tu właśnie można przebudowywać jak się chce, po prostu tym więcej minerałów potrzebujesz. Właśnie. Tym więcej piecy, tym więcej torch i więcej wszystkiego, ale to jest bardzo łatwe. Teraz tutaj trzeba mniej więcej podob-, podobne, tylko sobie jeszcze trzeba tory normalne, nie? I teraz więcej pieców będzie potrzebnych. Nie? Tutaj akurat dam tutaj trochę krzyń. O, tutaj dam cztery leje. Tu, tutaj jeszcze kolejne, tutaj drewno. Może to być jakikolwiek e, budulec, ważne, żeby to było. Tutaj kolejne cztery, tutaj tu, tutaj też.
O. Musi to iść właśnie tą stronę, nie? Tutaj akurat dam kolejne, nie? I oczywiście to tak jakby to proste jest na takiej zasadzie, nie? Bo oczywiście tutaj dam tory, tutaj akurat te tory nie mogą być zasilane. Tutaj oczywiście stawię, bo musi być, u, muszę kucać. Oczywiście to już nie, nie da rady stawić bez kucania, więc no. Tu akurat w podobnej zasadzie jest tutaj akurat jak stawiam piece, nie? No, muszę specjalnie przycelować na te tory, żeby stawić, nie? I tutaj tak samo stawiam, nie? Jezu, zepsuję. I tutaj już jest prosta zasada, bo można to stawić tory, ten wagonik i tak może lecieć już, oczywiście. Miu, miu, i, ale można też przebudować to. Jezu, zepsuję to. Można to dać tutaj, tak, o tak o. Nie? E, oczywiście będzie problem z zasileniem tego, ale na, na takie właśnie dylematy też się da załatwić. Oczywiście tutaj coś... Nie, to nie tu. To nie tu. Jezu. To o tutaj, o właśnie, żeby było zasilane to we wszystkie strony. Oczywiście. I przez to właśnie będzie bardziej skuteczne. Oczywiście tym więcej zasobów pójdzie, tym właśnie będzie bardziej e, skuteczne do przepalania. Tutaj dam jeszcze. I tutaj też dam. Tutaj dam kolejny piec. I patrz, już cztery, osiem, dziesięć pieców poszło tylko na to. A, a jak będzie dziesięć staków na to pójdzie, to przepalanie będzie dużo szybsze. Mogę pokazać na takiej zasadzie, nie? Tutaj dam trochę tego węgla. Mm, tutaj, a nie, tutaj trochę netherracku. Tutaj złoto. Oczywiście też i węgiel pójdzie, nie? E, dam tutaj węgiel. Tutaj drewno. A tutaj mogę nawet dać węgiel. A tutaj netherrack. Lub coś. Tutaj dam złoto. Nie, Jezu, tego akurat nie da rady przepalić. Tutaj dam kolejny. Tutaj też kolejny. Tutaj węgiel będzie przepalać węgiel, ale to jest na przykład, nie? Tutaj jeszcze trochę dodam. Oczywiście kolejnego węgla, nie? Ale oczywiście to jest chyba proste. I poza tym jest taki poradnik, taka mini książka w E Q, taka zielona, która poz- pozwala mniej więcej jak to skutecznie zrobić, nie?
I poza tym bardzo doświadczeni gracze wiedzą, o co mi chodzi, ale to jest naprawdę przy ekwipunku powinna być taka zielona książka, jak tutaj widzisz, nie? Po lewej stronie przepalarki jest taki przepis mniej więcej. I tam jest akurat wszystko. Tutaj dam. Tutaj jeszcze trochę węgla dam. Oczywiście do diamentów. I patrzcie na to, nie? To jest takie proste jakby wybudować, ale to chyba dla tych... Pa, pa, miłego dnia.